Cześć, witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Nazywam się Justyna Broniecka i od ponad 10 lat prowadzę markę pod nazwą Zus To Nie Mus, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, wybierać właściwe formy prawne i po prostu lepiej zarządzać przepływami pieniężnymi. Dzisiaj poruszę temat związany z samochodem, a konkretnie odpowiem na pytanie, jak samochód prywatny, czyli właścicielem tego samochodu jest osoba prywatna, wnieść do spółki z o.o. Bardzo często słyszę, no ale przecież to jest moja spółka, to dlaczego nie mogę tak po prostu go tam wrzucić, tak jak ma to miejsce w działalności gospodarczej? No niestety spółka jest osobowością prawną, w związku z powyższym jest jakby osobnym podmiotem, osobnym wirtualnym człowiekiem, więc nie możemy tak po prostu sobie oświadczeniem tego samochodu wrzucić do spółki. Możemy też spowodować mimo wszystko, żeby ten samochód do tej spółki wnieść jakoś. I teraz mamy na to dwa sposoby. Pierwszy to jest po prostu wynajem samochodu, czy podpisujemy umowę najmu pomiędzy właścicielem samochodu czy właścicielami, a spółką z o.o. Spółka wypłaca nam co miesiąc czy kwartalnie wynagrodzenie za najem tego samochodu. My jako osoby prywatne, jako właściciele tego samochodu rozliczamy podatek. I tyle. To jest jakby jedna możliwość. Natomiast druga możliwość jest taka, że możemy go wnieść aportem. A możemy go wnieść aportem w ramach na przykład podniesionego kapitału zakładowego. Jednak trzeba pamiętać, że kapitał zakładowy, jeżeli mówimy o dopłatach do kapitału, to wszyscy wspólnicy proporcjonalnie w stosunku do posiadanych udziałów muszą wnieść tyle samo tego kapitału do spółki, więc umówmy się, nie jest to szczególnie popularna opcja. No i teraz w związku z tym, że jest dopłata do kapitału, no to na pewno taką zmianę trzeba będzie zgłosić do KRS-u. Natomiast istnieje również prawdopodobieństwo, że jeżeli nie macie odpowiednich zapisów w umowie spółki, to trzeba będzie również zmienić umowę spółki. W praktyce nie wiem, czy kiedykolwiek widziałam, żeby ktoś w trakcie trwania spółki wnosił jakikolwiek sprzęt aportem do firmy, no ale można, tak, da się. Trzecia możliwość to jest po prostu sprzedaż, tak, czyli my jako osoba prywatna, właściciel tego samochodu, sprzedajemy naszej spółce samochód. Oczywiście trzeba to zrobić po cenach rynkowych, trzeba rozliczyć na pewno podatek dochodowy, w szczególnych wypadkach również podatek VAT, no i potem ponieść koszty przerejestrowania tego samochodu na spółkę z o.o. Więc sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, która opcja jest dla nas najlepsza. Natomiast na pewno nie ma takiej możliwości, aby wnieść samochód tak po prostu oświadczeniem, tak jak to ma miejsce w działalności gospodarczej, dlatego że spółka z o.o. jest osobnym tworem. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat tego, jak sobie radzić z samochodem, z leasingami, z rozliczeniem amortyzacji, z rozliczeniem paliwa, kiedy można i na jakich zasadach rozliczać pełny VAT, to polecam Ci nasz poradnik Samochód w firmie. Znajdziesz go na naszej stronie internetowej zustoniemus.pl w zakładce sklep, ale również znajdziesz link do tego konkretnego poradnika tuż pod filmikiem. Bardzo Ci dziękuję za Twoją dzisiejszą uwagę i do zobaczenia kolejnym razem.